Witam wszystkich. W drugiej części pokażę, jak dobrze wykorzystać naprawdę super skok, jak trzymać czar w normalnej pozycji, dwa efekty na jednej broni i jak z jednego miecza i łuku zrobić cały arsenał. Również mini poradniki Audacity i Iwony oraz pokażę, jak poprawić naszą scenę walki. No to zaczynamy. Na początek super skok. W konsolę wpisujemy edit species i po kolei jump równe 4000, mid równe 3400, love równe 3000. Teraz podchodzimy do najlepiej zniszczonego muru i skaczemy.
City sleeps and I'm the only one, and I walk alone.
Wyskoczyliśmy kilkadziesiąt metrów w górę. Jak naciśniemy parę razy K, to polecimy do przodu. Mała demonstracja. Fajnie, prawda? Teraz trzymanie czaru. Wyciągamy czar, który nas interesuje. W konsolę wpisujemy edit abilities i następnie weapon równe 0. Gotowe. Ale jak wyciągniemy coś, to czar znika. Teraz dwa efekty. Weźmy na przykład miecz paladyna. Patrząc na niego wpisujemy edit focus effects na przykład spellfx podkreślenie firesword. Gotowe, mamy ogień. Podnieśmy broń. Wyciągnijmy czar, który nas interesuje i schowajmy. Wyciągamy broń i w konsoli wpisujemy edit abilities weapon równe 7 i weapon równe 3 lub 4, zależy czy broń jest jednoręczna czy dwuręczna. Jak broń jest dwuręczna, a wpiszemy weapon równe 3, to trzyma jak jednoręczną, ale walczy normalnie. A teraz pokażę, jak z tego jednego miecza i łuku zrobię arsenał broni. Wyciągamy naszą broń i wpisujemy edit abilities, następnie weapon równe 3 i chowamy broń. Teraz ściągamy miecz i zakładamy z powrotem. Wyciągamy go i robimy podobnie, tylko że wpisujemy weapon równe 6. Teraz znów ściągamy broń, zakładamy łuki z powrotem, zakładamy nasz miecz. I tak z jednego miecza zrobiliśmy 3, a jak patrzałem, można trzymać 5 mieczy naraz. A teraz walka. Kluczem do dobrej sceny to dużo różnych ujęć i dużo pracy kamerą. Nakręciłem taką sobie scenę. Oto ona.
I walk this empty street on the boulevard of broken dreams, where the city sleeps and I'm the only one. And I walk up, my shadow's only one that walks beside me. My shallow heart's the only thing that's beating. Sometimes I wish someone out there will find me. Till then I walk alone.
Teraz ją zmodyfikujemy. Filmik taki przeciętny, a teraz go podrasujemy. Otwieramy Sony Vegas i w nim importujemy nasze pliki wideo. Teraz trzeba umieścić je na linii czasu w zakładce wideo. W odpowiedniej kolejności wstawiamy ujęcia. Trochę wam to przyspieszy. Gdy już to zrobimy, trzeba je ustawić w proporcji 16:9, dzięki temu nie będzie po bokach czarnych pasków. Klikamy na taki kwadracik obok klipu i ustawiamy 16:9. Teraz ustawiamy kamerę tak jak chcemy. Najlepiej, żeby nie stała w miejscu, tylko była w ciągłym ruchu. Powtarzamy to przy każdym klipie. Jest z tym trochę roboty. Ok, teraz przydałaby się muzyka. Jak zjedziemy trochę niżej, to jest przedział Music i Sound Effect. Music trochę ściszmy i tu wklejamy muzykę, a Sound Effect podgłaśniamy i tu wklejamy głos. Muzyka musi być cichsza niż głos i chyba wiecie dlaczego. Teraz przerobimy głos z Iwony, po czym wkleimy go do filmu. Otwieramy Iwonę i piszemy coś, na przykład.
Beliar zniszczy was wszystkich. Zmieniamy prędkość i głośność jak chcemy. Przesłuchujemy to, co napisaliśmy i jeśli są błędy, to poprawiamy. Teraz trzeba zapisać. Na górze jest takie coś jak synteza. Klikamy i wybieramy jedyną opcję. Zapisujemy i teraz otwieramy Audacity. W nim przerobimy głos. OK, otwieramy plik i otwórz, importujemy nasz plik. Zaznaczamy go, wchodzimy w edytuj, a następnie duplikujemy go. Przyciszamy trochę ten pierwszy. Zaznaczamy to drugie i wchodzimy w efekty i zmień wysokość. Dodajmy małe echo, wchodzimy w efekty, echo i ustawiamy echo. Teraz w tym pierwszym możemy zmienić tempo, na przykład o 1% lub więcej, jak chcemy, i przesłuchujemy nasz nowy głos.
Beliar zniszczy was wszystkich.
Może być. Teraz wchodzimy w pliki, eksportuj i zapisujemy, możemy nawet o tej samej nazwie. Dodajemy nasz głos i oczywiście muzykę. Jak to zrobimy? Wchodzimy w Make Movie, zapisujemy w formacie WMV, template 4.8 HD 720 i next. Teraz film trochę będzie się robił, ale oszczędzę czekania. Ach, jaki ja dobry jestem dla was. I z kompletnego badziewia zrobiło się lepsze badziewie, zobaczcie sami.
A teraz logo, bo zapomniałem na początku dać.